Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w poniedziałkowym kwadransie zamówieniowym. Dzisiaj odcinek wskazówki dla wykonawców, jak ubiegać się o zamówienie publiczne, część trzecia. Dzisiaj kontynuacja, takie rozważanie już takie konkretne na temat warunków udziału w postępowaniu. Drodzy Państwo, dzisiaj jest to odcinek dedykowany dla wykonawców, ale oczywiście zachęcam również do odsłuchania wszystkich zamawiających. Drodzy Państwo, dzisiaj mówimy o warunkach udziału w postępowaniu. Drodzy Państwo, ja tylko chciałabym przypomnieć, że, bo o tym była mowa w poprzednich częściach, że warunki udziału w postępowaniu mają być proporcjonalne, zrozumiałe i jednoznaczne. I kogo one nie mogą budzić wątpliwości? No właśnie państwa. Czyli proszę zobaczyć, jak ten przepis jest bardzo prowykonawczy. To państwo, to zamawiający ma tak opisać warunki udziału w postępowaniu, żeby one były dla państwa zrozumiałe. I teraz, drodzy Państwo, dlaczego ja tak o tym często mówię? Dlaczego ja to tak podkreślam? Dlatego, że ja jestem też praktykiem i w swojej codziennej zawodowej pracy widzę, że wykonawcy bardzo bagatelizują te warunki udziału w postępowaniu. Na czym ta bagatelizacja polega? A mianowicie na tym, że, drodzy Państwo, są składane oferty w postępowaniu. Kiedy to zamawiający odrzuca ofertę, ponieważ nie spełnia warunku udziału w postępowaniu, wykonawcy są oburzeni wręcz, że no jak to nie spełnia, no przecież jest zapisane tak i tak, powinno spełniać, a zamawiający mówi nie, nie, ja rozumiem to inaczej, nie spełniasz. Czasami, drodzy Państwo, przecinek, spójnik i, albo, albo, lub naprawdę sprawia później problemy. Proszę też, chciałabym Państwu zwrócić uwagę, że po drugiej stronie też pracuje człowiek, który być może też się może pomylić. Dlatego chciałabym Państwu powiedzieć, żeby namawiać Państwa do tego, żeby zadawać pytania dla wykonawcy, proponować inny zapis. Drodzy Państwo, Państwo się nie narazicie takiemu zamawiającemu, on będzie Państwu wdzięczny, dlatego że czasami uchronicie go wręcz od błędu proceduralnego. Ja zawsze jestem wdzięczna wykonawcom, kiedy zauważą na przykład jakiś błąd czy w opisie przedmiotu zamówienia, czy jakiś w projekcie umowy. I oczywiście, drodzy Państwo, wszelkie niejasności, wątpliwości w zapisach specyfikacji nie mogą być interpretowane na niekorzyść wykonawcy. Ale drodzy Państwo, po co my mamy się znajdować dziś przed Krajową Izbą Odwoławczą, kłócić się? Przecież Państwu zależy na tym, żeby złożyć ofertę, wygrać postępowanie i zrealizować umowę. Tak samo zależy zamawiającemu, żeby doszło do podpisania, drodzy Państwo, umowy. Więc zachęcam jeszcze raz do zadawania pytań.
Dlatego, drodzy Państwo, tym pierwszym krokiem, który musicie zrobić, jest ocenić, czy macie w ogóle szansę uzyskać zamówienie publiczne. Warunki udziału w postępowaniu opisane są w specyfikacji warunków zamówienia. Jak już wcześniej Państwu też wspomniałam, jest to jeden z najważniejszych dokumentów, który określa, jakie warunki musi spełnić wykonawca, aby móc ubiegać się o realizację zamówienia publicznego. Jeśli Państwo nie spełniacie wymogów zamawiającego, nie ma sensu składać oferty, bowiem i tak, drodzy Państwo, zostaniecie wykluczeni z takiego postępowania. Szkoda po prostu czasu. Warunki udziału w postępowaniu mogą być opisane w czterech obszarach. Drodzy Państwo, tak naprawdę zamawiający może tylko użyć obszaru drugiego, trzeciego i czwartego. Pierwszy dotyczący zdolności do występowania w obrocie gospodarczym. U nas to jest przepis martwy. Jeśli chcecie Państwo wiedzieć dlaczego, to proszę zaglądnąć, odsłuchać poprzednie części poniedziałkowych kwadransów zamówieniowych. Tam wyjaśniam, dlaczego, drodzy Państwo, ten warunek udziału w postępowaniu nie powinni opisywać zamawiający. Drodzy Państwo, zamawiający może określić warunki udziału w postępowaniu w jednym, czy w dwóch, czy trzech obszarach. Może żądać jedynie oświadczenia o spełnieniu warunków udziału w postępowaniu. Państwo je składacie wraz z ofertą, ale może żądać również podmiotowych środków dowodowych i tak jak wspomniałam w poprzednich poniedziałkowych kwadransach zamówieniowych, jest rozporządzenie w sprawie podmiotowych środków dowodowych, które to rozporządzenie wskazuje zamawiającemu, w jakich obszarach, jakich dokumentów może, w jakich obszarach dotyczących warunków udziału w postępowaniu może żądać podmiotowych dokumentów, które potwierdzają spełnienie warunku udziału w postępowaniu. Drugie rozporządzenie jest w skrócie tak zwane rozporządzenie elektro, które, drodzy Państwo, wskazuje nam, w jaki sposób wykonawca ma składać takie podmiotowe środki dowodowe lub też inne dokumenty i oświadczenia, ubiegając się o zamówienie publiczne. Drodzy Państwo, może się zdarzyć tak, że będziecie Państwo startować do jakiegoś, będziecie Państwo zainteresowani postępowaniem, otworzycie specyfikację i okaże się, no nie spełniam tego warunku udziału w postępowaniu, nie mam jeszcze takiego doświadczenia, może zasoby finansowe mi na to nie pozwalają. Możecie Państwo stworzyć z drugą firmą konsorcjum, czy też z innymi, z dwoma czy trzema przedsiębiorcami, wtedy możecie Państwo połączyć swoje siły. Tutaj też trzeba bardzo uważać, ponieważ w zależności od tego, jak zapisze zamawiający warunek udziału w postępowaniu dotyczący udziału w konsorcjum, to tutaj też trzeba na to zwrócić uwagę. Proszę pamiętać, że spółka cywilna jest też traktowana jak konsorcjum. Możecie Państwo również skorzystać z doświadczenia podmiotu trzeciego. Co to oznacza? Że jeżeli ja nie mam na przykład doświadczenia, nie zrealizowałem jeszcze tak dużej roboty budowlanej, to mogę użyczyć jakby te doświadczenie od drugiego podmiotu. Trzeba tylko pamiętać, że ten podmiot, który Państwo wskażecie, że jakby on spełnia warunek udziału w postępowaniu, to pierwsza rzecz, ten podmiot trzeci musi również złożyć wraz z ofertą oświadczenie o spełnieniu warunków udziału w postępowaniu dla podmiotu trzeciego, musi również złożyć zobowiązanie podmiotu trzeciego oraz z automatu ten podmiot trzeci staje się, drodzy Państwo, podwykonawcą w takim zamówieniu. No i tutaj już w grę wchodzą przy na przykład robotach budowlanych umowy o podwykonawstwo z takim podmiotem trzecim. Tutaj będzie zamawiający takiej umowy od Państwa wymagał. To, co jest jeszcze istotne, że właśnie to musicie Państwo w formularzu już ofertowym wskazać, że będziecie Państwo korzystać z zasobu podmiotu trzeciego. Musicie Państwo wskazać, kto nim będzie, bo jeżeli pominiecie Państwo taką informację i zamawiający z żadnych innych dokumentów nie będzie wiedział o tym, że korzystacie Państwo z podmiotu trzeciego, nie ma możliwości później uzupełnienia jakby tej informacji. Na dzień składania ofert musicie Państwo powiadomić zamawiającego o tym, że będziecie korzystać z zasobów podmiotu trzeciego. Wówczas podmiot trzeci składa oświadczenie o spełnieniu warunków udziału w postępowaniu oraz zobowiązanie podmiotu trzeciego do udostępnienia swojego doświadczenia czy też innego zasobu. Drodzy Państwo, oczywiście zamawiający musi, drodzy Państwo, i tutaj też Państwu wskazuję już taki wyrok Krajowej Izby Odwoławczej, być może z 2011 roku, ależ on jest bardzo jakby dalej aktualny i jakby to uzasadnienie ciągle jest powielane w innych wyrokach, a mianowicie chodzi o to, że wykonawcy, którzy są zainteresowani udziałem w postępowaniu, jak i sami zamawiający, dokonując oceny spełnienia warunków udziału w postępowaniu, muszą jakby przeprowadzić weryfikację na zasadzie zero-jedynkowej. Spełnia, nie spełnia. Czyli warunek musi być tak, drodzy Państwo, określony, że tu przy weryfikacji, czy zamawiający, czy wykonawca spełnia warunek udziału w postępowaniu, nie powinno być żadnej wątpliwości. Drodzy Państwo, oczywiście można zadać pytanie, kiedy ja mam właściwie spełnić warunek udziału w postępowaniu? Biorąc, drodzy Państwo, zasady równego traktowania wykonawców, Państwo spełniacie warunek udziału w postępowaniu już w dniu składania ofert, podpisując oświadczenie o spełnieniu warunku udziału w postępowaniu. Czyli Państwo mówicie, ja spełniam ten warunek udziału w postępowaniu. Oczywiście Podmiotowe środki dowodowe na potwierdzenie, że Państwo spełniacie ten warunek udziału w postępowaniu, przekazujecie zamawiającemu dopiero na wezwanie. I to ten wykonawca, który się uplasował pod względem kryteriów oceny ofert na najwyższej pozycji, to do niego zamawiający kieruje pismo o złożenie podmiotowych środków dowodowych. Ale proszę pamiętać, już wraz ze złożeniem oferty każdy wykonawca składa oświadczenie z artykułu 125, że spełniacie, drodzy Państwo, warunek udziału w postępowaniu. Jest to, drodzy Państwo, bardzo, bardzo istotne i ważne. Drodzy Państwo, chciałabym za dzisiejszy odcinek bardzo serdecznie Państwu podziękować. Również bardzo by mi było miło, gdyby szczególnie właśnie wykonawcy troszkę się uaktywnili i w komentarzach napisali, czy te poniedziałkowe kwadranse zamówieniowe są dla nich wartościowe, czy chcecie Państwo, aby one były dalej kontynuowane przeze mnie. Zawsze to, drodzy Państwo, inaczej się coś tworzy, pracuje, kiedy no, ktoś jakby da jakąś opinię pozytywną, że chciałby, aby to było dalej dla Państwa tworzone, że przynosi jakąś wartość. Ci z Państwa, drodzy wykonawcy, którzy chcielibyście współpracować być może ze mną, potrzebowalibyście jakiejś pomocy, proszę na stronie moim blogu www.zampubliczne.pl w zakładce usługi dla wykonawców są również wymienione usługi, które mogę świadczyć właśnie dla wykonawców, gdybyście Państwo potrzebowali pomocy. Dobrze, drodzy Państwo, za dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję i życzę miłego dnia. Do zobaczenia.